O nie, chłopie, mam mało życia. Co? No witajcie, to jest Lanke 12, witam was w moim kolejnym odcinku z... Właśnie jak widzicie to w tle, bo przepraszam, ale ja tego, wiecie, nie umiem tego rozczytać, nie rozczytać, tylko to te słowo jeszcze się z takim słowem nie spotkałem, to więc przepraszam, ale ja wam tego nie przeczytam. To więc na wstępie chcę wam powiedzieć, że prawdopodobnie jutro wchodzi w blog, no blog, to możecie wbić, a teraz właśnie bez dłuższego, wiecie, przedłużenia, no to więc zaczynamy. Weźmy sobie miniguna, bo to jest ważne. I lecimy. W sumie lubię miniguna, bo od razu mogę parę zabić, to więc to dobrze jest. I jeszcze chcę wam powiedzieć, żebyście wbili na kanał... Nie, w sumie później wam powiem na jaki kanał... Później wam powiem na jaki kanał wbijcie. Nie, to w sumie będzie na blogu. To przepraszam was, dzisiaj nie będzie promo. Dzisiaj będziemy sobie tak ograć. Jutro, szykujcie się. Jutro jest święto. Nie, jutro nie ma świąt. Ale za niedługo święta. No, za 2 dni. I chcę wam jeszcze powiedzieć, że może zrobię świąteczny opening. Ciekawe, czy ktoś z was jeszcze coś takiego wynalazł. Wiecie, stworzył taki filmik. Dobra, lecimy. Spróbujemy jakoś ich ograć. Czekajcie, tego typa. Co, już dwóch zabiłem? Dobra, zabiłem kolejnego. Już? Kolejnego? Oj, oj, oj. Akurat? A wezmę sobie to. O, co za typ.
No nie, znów zginąłem, czekajcie. O, i teraz go powalimy, właśnie, o to mi chodziło. Trochę oszukiwałem, tak można powiedzieć, ale nie da się żyć. Ale żeby mieć chociaż pierwsze miejsce. Dobra, lecimy dalej. Czekaj, co ja wam tam ciekawego... Dobra, chciałem wam opowiadać coś ciekawego, ale nie wiem co. Może pomyślimy. Ale dobra. Właśnie zaczynamy rundkę kolejną i chcę wam jeszcze może przekazać, że... No, proszę was, jeszcze tam popisujcie komentarze, bo ja chcę wam tam trochę Wiecie, o co mi chodzi. Chciałbym trochę wam odpowiadać. No niech to już mnie zabili. A, dobra, nie używam tego. Od początku gramy. No, dobra. Może za niedługo wpaść kolejny za 50 łapek w górę wbiję kolejny, wiecie, kolejny filmik wlatuje z tej serii. A jeżeli chcecie na przykład bloga, żebym wam nagrał, lub na przykład, nie wiem, jakiś challenge 24 godziny niespania lub nie wiem, coś innego na przykład. Nie wiem, co może być ciekawego. No tam różne, na przykład jakieś blogi, nie blogi, challenge. Jestem chętny, co mi napiszecie. Jestem ciekawy, co mi tam ciekawego napiszecie. Ja teraz próbuję tam kogoś. Oj, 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 oj. Nie, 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 nie chcę, nie chcę. Idziemy tu. I właśnie... No ale łatwo wygrałem. Dobra, zaraz wracam. Dobra, jestem i dobra, zaczynamy jeszcze rundkę i dobra. Zaczynamy. Spróbuję nie zginąć. No i... Nie, chyba nie zginę, bo mam ponad rangę czwartą, level.
Dobra, może mi się uda wygrać. Ale chcę... Też mi dawajcie jakieś pomysły, co mogę nagrywać, bo... Aha. Bardzo łatwo. O nie, chłopie, mam mało życia. Co? To ja już na hita zabiję, czy co? O co chodzi? O, życie mogę sobie odrodzić. No, elo, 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 elo. O. Czy ja se tu z nimi nie poradzę? Oni mają mniej życia niż ja. Uhu. Szybko coś trzeba znaleźć. Na początek speeda sobie weźmy. Jakieś życie. Niech tu gdzieś leży życie. Uuu, ale bym mnie zabił. No i co się tak uwziąłeś na mnie? No i mnie zabił. Trzech zabiłem. Chociaż nic. No i dobra. No. Dobra, ja chcę na blogu będę... Nie wiem, później wam przekażę te informacje to potem na blogu, a chciałem wam powiedzieć, że za 50 w górę na serię chcę nową, no wiesz, kolejny odcinek tego zrobić, to więc zapraszam do oglądania też. Wbijajcie też łapeczki w górę. Subów już was nie proszę. Oj, zły błąd, zły błąd. Oj, oj, oj. Zły, zły, zły błąd. Zaraz. Dobra, zły błąd. U, tarcza, tarcza. Zabij tego typa. Albo znajdź mi tu jakieś... O, życie jest. O, dobra, zdążyłem. Lecimy. Szybko. Ej, ten typ ma mało życia. Zaraz wracam.
Dobra, musiałem na chwilę, bo coś się zepsuło. Dobra. Co by wam tu jeszcze wam poopowiadać? Jak długo czekacie na przykład na serię z Minecrafta, to powiem wam, że będzie po nowym roku będzie nowa seria Minecrafta, to jak ktoś chce Minecrafta, żebym nagrywał, to już ma szansę. A też w sumie bym chciał... O jo, ale mam mało życia. Dobra. Szybko, pole siłowe na chwilę. Lecimy po to ochronę. Ale nieźle zdążyliśmy. Nie, nie, nie. Ja nie chcę przegrać, ja nie chcę przegrać. To więc musimy na razie omijać. Proszę, żeby tu coś leżało z życiem. Nie, nic. O, jest, jest, jest. Dobra, jest git. O, dobra. Dobra, uleczę sobie życie i lecimy do walki. EXD. Czemu ich tak łatwo? Oj, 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 przegrałem. Dobra, i w sumie mogę wam powiedzieć, że już... Tak można powiedzieć, że kończymy już na dzisiaj i mogę wam jeszcze tylko przekazać, że no widzimy się już, tak mogę powiedzieć, w kolejnym odcinku, no to więc siema.